To była długa podróż. <laughs> Jesteśmy w Gyeongju, jest więcej ludzi niż przypuszczałyśmy. Ładnie to wygląda. No kurde, nie zrobię dzisiaj tego zdjęcia tutaj. No to podejdźmy bliżej. Ale ten aparat nie złapie tak. To są pałace królewskie.
Tak?
Pałace królewskie.
Ogrody.
Ogrody. I muzyczka.
Tak. O, jak ładnie.
Wow. I tutaj gdzieś Jimmy Assistant Home. Ale akurat cztery tu się pojawiły.
Lol. Dlatego śmierdzi rybą.
A tam ile ich jest? Ale ślicznie to jest. Jakieś ogrody. I co alkohol robią?
Alkohol?
No. Tam stoją beczki. Z ryżu chyba.
No, bo tak, bo tutaj są te statki nawet.
A może to jednak nie alkohol, tylko jakieś dania. Ale nie no, to jest alkohol.
No jest. No to chyba alkohol z tego powstaje.
To są te ciasteczka miodowe.
A to chyba takie na propsie ciasteczka miodowe. Fajnie, nie? Taki klimat.
No, fajnie, fajnie.
Dojechaliśmy na Gyeongju East Palace Garden. Wow.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee, yeah. Got no makeup, how do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub.
Ej, w telefonie to lepiej widać niż...
No, rzeczywiście.
Fajnie to wygląda. Ale to są takie, ja myślałam, że to jest takie inne, to są takie lampeczki wystające.
No. No tak.
O, jak ślicznie. I są dymy kolorowe.
No, rzeczywiście.
O.
Że to jest w takim sensie z takich mniejszych miast, że nie jest takim, wiesz, jak Seul, to to jest zarąbiste miasto.
No. Takie miasto z charakterem.
Przemku.
Ślicznie to wygląda. A tu jakie patyki.
Boże.
Boże. Ale fajnie.
Oj, kwiatki mi chodzą.
Ale ślicznie to wygląda.
No, bardzo fajnie.
A tu jest aż za jasno.
No, przez tą lampę.
No. Powinien ją wyłączyć, skoro są takie lampki.
No.
Może to jest to, co było znalezione, wiesz?
No. Ile to jest jakiegoś złota.
I to jest trumna.
A jakie buty, patrz.
Ale ciekawe, czy to jest rekonstrukcja, czy tak było naprawdę?
To drewno nie wygląda na rekonstrukcję.
No. Ale ten strój to chyba... No bo tak by się zachował? I te trzewiki. Ej, tam można wejść.
A to chyba trzeba iść tam, nie?
No.
Wow, no to jest naprawdę z tamtych czasów chyba.
No tak, no tak wygląda, nie, nie wygląda.
Horse, to jest horse painting.
To jest horse, aha. Ale to nie było to, co było na tym.
Nie, troszkę inaczej.
Bo to nie było takie oczywiste.
A to co to jest? Bamboo, Mudguard.
To jest to, zobacz.
A, with a gilt bronze heavenly horse design.
Jest.
O, zobacz, tak wyglądało.
I to jest replika.
A, to jest replika, a tak to znaleźli. Tylko tak prześwietlę.
Weź się bliż. O, ja wezmę. Bamboo Mudguard
To z bambusa było zrobione.
with Gilt Bronze Open Work. Nie wiem, to na pewno repliki. Przecież takie to by nie było.
No. O, to jest ten strój, co widziałyśmy z tamtej strony.
I te babuszki.
I te papcie, ale jakie duże.
To jest korona?
Chyba tak, bo oni wszędzie wyświetlają.
A to jest chyba też replika, nie?
Revival of Gold Silla King from the Chongmachong Tomb. No czyli to jest z tej góry Miasia, z tego tombu.
A, gdzie to widzisz?
Tam jest za tym napisane po angielsku.
A, okej. Active external exchanges with Silla Kingdom over changes to the West Asia. A, czyli te wszystkie pokazuje, skąd on to miał, tak?
Tak, tak. O, to praca archeologów. Zobacz, to jest ten koń, jak się zachował.
O ja. A to jest ta góra.
Ale oni rozkopali tę górę. I zobacz, to też znaleźli od króla.
Czyli to jest prawdziwe.
No. Może tam prawdziwe gdzieś jest muzeum, a to jest takie, wiesz, w 973, 73.
No. Aha. O, to jest nagranie.
Jest wyświetlane i myślałam, że to jest na tych kratach pływa.
Skąd to jest wyświetlone?
Nie wiem, może z lampy. Tam z lampy. Fajnie. Może ktoś odwiedzi tą fotobudkę i <laughs> znajdzie tą kartkę w Gyeongju.